Cześć, ja jestem Amnimardon i dzisiaj pokażę wam nawiązania do Polski w GTA V. Zaczniemy sobie od polskiego spadochronu dodanego w aktualizacji The San Andreas Flight School. Teraz wam pokażę nawiązanie do polskiej gry Dead Island.
Órale, nice ride.
W GTA znajdziemy wiele nazwisk pochodzenia polskiego. Możemy spotkać postaci np. o nazwisku Ralph Ostrowski lub Ron Jankowski, który jest przyjacielem Trevora.
There he is. Looks like I won't be dropping him off.
Kolejne nazwiska możemy znaleźć jeszcze na Alei Gwiazd. I na koniec znów polskie nazwisko na jednym z pojazdów. A się już z wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Elo.